Kilka dni temu wyszło nowe i najlepsze demo chaptera 5 Poppy Playtime. Nowe pomieszczenia, nowe kryjówki i postacie, to wszystko będzie działo się w tym odcinku. Ten fangame to jest po prostu arcydzieło i każdy musi go zobaczyć. Dlatego każdy, dosłownie każdy zostawia już na wstępie łapkę w górę i suba dzwoneczkiem. Jeżeli jesteś prawdziwym fanem Poppy Playtime, to musisz to zrobić. <laughs> A słowo na dziś w komentarzu to pingwin. Każdy, kto napisze słowo pingwin tam na dole w komentarzu, przypnę mu serduszko. Jedziemy z tym chapterem!
Dobra widzowie, czy wy to widzicie? Chapter 5 Dark Directory. I ten Huggy Wuggy, który widać przebił się przez te drzwi i pewnie zacznie się od tego, że będzie nas gonił. No zaraz to zobaczymy, widzowie. Obstawiajcie już teraz w komentarzach, ja klikam New Game, bo jeszcze w to nie grałem, więc...
They know exactly where you are.
Wow!
Pretty nifty.
Wow!
Security is very important to us here.
Dobra, znajdujemy się w tym miejscu, w którym skończyliśmy chapter 4.
If I were you, I'd start running.
To jest powtórka. Huggy, czy on się dostanie do tych drzwi, czy nie? No, aha, my po prostu zemdleliśmy od gazu. Dobra, zapowiada się mocno. Mocny temat. Wow, wow, wow! Ej, to wygląda przepięknie! Znajdź drogę. Znajdź drogę wyjścia. Nie! Te demo chaptera 5 to jest coś pięknego! Te detale graficzne, te tekstury! To wygląda po prostu bardzo, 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 bardzo dobrze. Gdzie my mamy iść? Co tutaj się znajduje w ogóle? Jakaś latarka? Jest i latarka. Więc chyba musimy przecisnąć się tutaj. Wszystkie mechaniki. To, że się wciskamy, to wszystko jest już tutaj. Wow. Wow. Po prostu szczęka mi opadła, widzowie, w tym momencie. Ja jestem w szoku. To jest tak dobrze zrobione. Piękne. Piękne. Coś pięknego. Zakochałem się w tej wersji, widzowie, po prostu. Zakochałem się. Ej. Czemu on się ruszył? Czemu tu się światło zmieniło na jakieś takie czerwone? Ej. Podejrzane, mów co wiesz. Smiling Critters, mów co tutaj się działo. Co tu się stało? Czemu tu jest tyle ochroniarzy, tylu ludzi? Co z wami? Czy to jest kaseta w ogóle? O! O! Ja coś wziąłem, jakąś kasetę? Działa!
Everything should be in order, but he found that nothing is.
Ej, coś mi tu gada.
At playtime, we barely get a break.
Ale nie ma obrazu. Halo, obraz się zepsuł.
Just 10 damn minutes.
Dajcie obraz.
I hate it, but I have no choice.
No ale dobra, no wybaczmy, to jest wersja demo, nie?
I need this job.
Posłuchajmy, co tutaj się dzieje w ogóle.
I have a daughter, Mary. She is beautiful. She was given to me at the orphanage, and since then I have cared for her as if she were my own flesh and blood. But there is something strange.
Playtime won't let me take her out of the factory. They never explained to me why. It's curious, disturbing even. I'll leave this here just in case.
Okej, dobra. No nie powiem, to dodało troszeczkę klimatu. A my musimy chyba iść przed siebie. I ja się boję, bo tu jest aż tak cicho. Podejrzanie za cicho nawet bym powiedział, widzowie. Co się w ogóle stało z tym Huggym Wuggym? No my tutaj zemdleliśmy, ale on przecież tak tego nie zostawi, nie? Bo on jest niepokonany. Jesteśmy niepokonani. Skibidi, skibidi, skibidi. Chapter 5 nadchodzi wielkimi krokami i trzeba już szykować na niego kaskę. Dlatego ja już teraz wymieniłem swoje stare, nic nie warte skiny z CS-a na coś dużo bardziej kozackiego. I to wszystko dzięki stronie Pirate Swap. To tam możemy zmieniać skiny na lepsze albo je sprzedawać. No i kaska wlatuje na Poppy Playtime elegancko. Ale jak to robimy? Bardzo prosto. Zaznaczacie po prostu swoje stare skiny, które już was nie interesują i wybieracie sobie nowego skinka, którego oferuje strona w danym zakresie cen. Skinów jest naprawdę mnóstwo, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Jeżeli zostaje wam saldo, to te pieniądze wracają i tak do was. I są to prawdziwe pieniądze. Także nic się nie zmarnuje. Klikamy, przekazujemy skiny, a w zamian dostajemy ten nowy upragniony. Dodatkowo w zakładce Instant Sell możecie sprzedawać swoje skiny za różne inne waluty. Strona organizuje także wiele giveaway, a za wykonywanie codziennych zadań możecie zdobywać darmowe nagrody. Także nawet jeżeli nie macie żadnych skinów, to możecie w ten sposób zdobyć sobie kaskę na Poppy Playtime. A z kodem PBG macie 35% premii do depozytu. Link w opisie.
Catnap, Dog Day, pluszanki. W prawo chyba musimy iść, nie? Te drzwi są pozamykane wszystkie. Si, si senior. Więc lecimy w jakichś ciemnych korytarzach jaskini. Wow! Mamy znaleźć ładowarkę do tej ręki. Dobra. Jakieś małe przestrzenie, w które musimy się wcisnąć. No nieźle. No to wciskamy się. To chyba tutaj w takim układzie. Tu czy nie tu? Czy ja dobrze poszedłem? Nie, chyba to nie o taką przestrzeń chodziło. Co z tą ładowarką jest nie tak? No bo jeżeli przyłożymy tą rękę, tą, to ta się nie skanuje, nie? Tylko jedna się zweryfikowała. Widzicie to, widzowie? Więc tu trzeba jakoś to naładować, ale... O! O! Okej, dobra, chyba się naładowała, więc szybciutko, dobra, skanuje się. To było sprytne, to było sprytne.
Hello! Hello! Chapter 5. Właśnie, trzeba zrobić piosenkę o chapterze 5, widzowie. Co wy na to? Ja myślę, że to mogłoby dobrze siąść, bo ja już się wczułem w ten chapter 5. I tutaj w ogóle pod nami jest multum czerwonego gazu. Nie wiem, czemu on nie idzie do góry i jakby nie jesteśmy nad jego wpływem, ale to chyba dobrze. Gdzie dalej? Co to jest? Matko, się przestraszyłem, że to jakiś potwór, a to po prostu są ci ochroniarze. Co się z wami stało? Koledzy! Koledzy, co oni wam zrobili? Co oni wam zrobili? Nie wiem. Nie wiem, co oni im zrobili, ale wiem, że musimy wjechać windą. Co to jest? Huggy Wuggy! Huggy Wuggy! Uciekaj! Znajdź dzieci. Uciekliśmy Huggy'emu Wuggy'emu w ostatnim momencie, widzowie. W ostatnim momencie to się udało. Bezpiecznik. Gdzie jest bezpiecznik? A gdzie w ogóle nasze łapki są? Ej! Ty! Co się stało z naszymi łapkami? Ktoś tam zabrał łapki, czy co tu? Co tu się stało się? Ej, czy tak powinno być? Czy coś się tu zepsuło w tej wersji demo? I don't know, ale wiem, że tutaj muszę wsadzić ten bezpiecznik, bo bez tego ani rusz, tylko gdzie on jest? Coś się nie... Wow! Tutaj ten grapak się zbugował coś. O, dobra, przeszliśmy drugi <laughs> raz i grapak tam wrócił. Dobra, jest git, żyjemy, wszystko jest w porządku, więc możemy sprawdzić teraz, czy któreś z tych drzwi nie są otwarte. No nie są. No nie, no on musi być gdzieś tu schowany. Hello. A widzicie. Pamiętajcie, że zawsze trzeba patrzeć się do góry, nie? Jest i on. Jakaś karta? Będziemy musieli tutaj kartę chyba włożyć. Mocne dymy tutaj w tej fabryce Playtime się szykują. Ale dobrze, że mamy ten bezpiecznik. To jest mega, mega ważne. Jest i karta! Jest! To jak w Garten of Banban. To jest po prostu połączenie. A to? Aha. Ej, ej! O nie! Co ja zrobiłem? Zamknąłem się! <laughs> Dobra, to jest wersja demo i widać, że tutaj pewne rzeczy są niedopracowane, ale udało nam się jakoś wyjść. Okej. Fajnie. Karta, więc tam na górę musimy z powrotem wrócić. Dobra. Cyk. Grapaku prowadź. Lecimy tutaj na pełnej, widzowie. Wow. Ciemno tu. A ty tak jakoś... Ty się ruszasz, chłopie! To jest stołówka jakaś. Ej, to z chaptera pierwszego. Kafeteria. Siema.
Weź, bo ja się denerwuję, bo ci...
Wszystko w porządku? Jego łapka boli, nie? Ale tylko on się rusza? Nie, jest i Dog Day. No totalnie, to wygląda jak kafeteria z chaptera pierwszego. To było ukryte pomieszczenie w tajnych plikach gry, ja to <laughs> pamiętam. My musimy chyba wszystkie te
I'm scared. We've been here for
A long time. Some of my friends are gone.
Nawet to już jest tutaj. Jakieś dialogi.
They left when we ran out of food. It's very sad, but some of us are still there. Look, do you see that door with two batteries?
Jest bardzo smutne. Może ja mu nie będę świecił latarką w oczy, bo i tak już jest biedny.
They say there's a lot of food behind it, but we can't open it. We tried many times, but we couldn't. I don't want to force you, but we're hungry, so hungry. Will you help us, please?
Dobra. Musimy pomóc tutaj. No dobrze, spróbujmy najpierw wejść do tego pomieszczenia. Jakoś tak się wylosowało, że je pierwsze otworzymy. Tylko że... Matko, jakie to jest ogromne pomieszczenie. My tu ciągle gdzieś idziemy i idziemy i idziemy. To się, widzowie, nie kończy. Tam siedzi Catnap, tylko że jego mała wersja, więc to mnie troszeczkę pociesza. Ale nadal to wszystko tak trzyma w mocnej niepewności, bo ja nie wiem, co tutaj może się zaraz wydarzyć. Kask ci spadł, stary. Pamiętaj, BHP to najważniejsza rzecz. Zakładaj kask. <laughs> Chyba musimy po prostu iść przed siebie dalej. A ja coś słyszę, że tutaj ktoś jakby coś żarł. I ja się boję, że to zaraz będę ja. Że ja będę tym jedzeniem. Musimy gdzieś znaleźć kartę. Czy my musimy tamtą windą do góry po prostu pojechać? To tak? To tak zadziała? Ej, to tak zadziała, widzowie.
Descending to Block 5 near the laboratory. They are issued at once to each subject who checks their belongings necessary for large body experiments.
Lecimy do laboratorium, w górę.
Our playtime team appreciates your discretion.
Znowu to są te eksperymenty wszystkie. To w takim układzie ktoś tu zaraz musi nam wyskoczyć. Na łeb! Ej! Co wy tu? Zostawcie mnie, crittersy! Co to jest? Nie możemy przejść dalej? Crittersy, zostawcie mnie! A ja... Czy ja mogę tu łapkę przełączyć? Mogę! Ej, to coś się tu zbugowało! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, widzowie? Łapka jedna, łapka druga. Jakoś to mogę otworzyć? Nie. To mogę otworzyć? Też nie. Jeżeli chcecie, żebym nagrał dalszą część tego fangame'a, a zapowiada się naprawdę mega, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i oglądajcie te dwa filmy, które wam się wyświetlają.
Nie.